A po treningu, nawet jeżeli to był tylko i wyłącznie spacer, pamiętajcie o rozciąganiu. Pracuje tam klatka piersiowa, więc rozciągamy klatkę piersiową. Z wydechem pchamy delikatnie biodro do przodu. Klatka piersiowa otwarta. Oczywiście na obie strony. Chwilkę przytrzymać brzuch pod kontrolą. Puszczacie z każdym wydechem jeszcze ciut więcej napięcia. Ok. Pracują mięśnie grzbietu, więc rozciągamy najszerszy grzbietu w przysiadzie. Chwyć się i rozciągnij sobie porządny przysiad. Jedna, druga strona. Okay. Pracuje przednia część uda, czyli rozciągamy przednią część uda, podciągnij brzuch, naciągnij stopę na siebie i pamiętaj, żeby kolano było leciutko odchylone do tyłu. Jedna, druga strona. I pracuje łydka, tylna część uda, więc rozciągamy łydkę łącznie z tylną częścią uda. Wspierasz się o nogę ugiętą, biodro wycofane, brzuch podciągnięty, klatka piersiowa do przodu i naciągamy śródstopie na siebie i cała ta tylna taśma nogi plus pośladek pięknie sobie pracuje. Druga noga. Hmm. I strona grzbietowa stopy. Naciskamy, a mało kto rozciąga stronę grzbietową stopy. Palce są wycofane, nie ściągamy kolana ani do wewnątrz, ani na zewnątrz. Duży palec jest wyraźnie wyciągnięty do tyłu. I pchamy stawem skokowym w przód. A palec i rozluźnioną stopę wspieramy o podłoże. Mhm. I na koniec rozciągnięcie klatki piersiowej. Brzuch pod kontrolą, barki wycofane, łopatki ściągnięte. No i oczywiście o czym pamiętamy na sam koniec, zresztą nie tylko po spacerze, po wysiłku, tylko z samego rana o przeciąganiu. O, najcudowniejszy moment. Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że Was troszeczkę zmotywuję do ruchu, do działania. Powodzenia, miłego dnia.